Teraz, każda litera to jest idiom. Co to znaczy idiom? Że jest wibracja, jak ty wymawiasz tą literę, bo je, to nie jest język taki jak polski, chiński, to jest yy, kod komputerowy. Więc każda litera jest drganiem, czyli wibracją, czyli częstotliwością. Teraz każda litera jest zarazem cyfrą, czyli to jest i proza, i matematyka w jednym. Możesz na przykład dać komuś jakiś tekst, jeżeli to będzie matematyk, on od razu zobaczy, że to jest równanie jakieś matematyczne, ale historyk natomiast przeczyta i ci powie, aha, to jest powiedzmy opis na pewno przed Chrystusem, dlatego bo. Ale na przykład piramidolog inaczej odczyta to. Tu jest mowa o kamieniu węgielnym i wymiarach, astronom ci powie, no tu wyraźnie jest różnica między, odległość między Słońcem a Księżycem, a ten
I to wszystko w sobie zawiera alfabet żydowski?
tak.